Mieszkasz w Niemczech albo myślisz o przeprowadzce i nie wiesz, który bank wybrać? Dziś przedstawiam Ci najlepsze banki w Niemczech. Od tradycyjnych opcji z oddziałami stacjonarnymi po banki internetowe z niskimi prowizjami. Powiem Ci, które są bezpieczniejsze, jakie oferują zalety i sto moim zdaniem, który jest najlepszą opcją do otwarcia konta. Zostań do końca i przekonaj się. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Numer jeden. COMMERZBANK. COMMERZBANK to jeden z najważniejszych banków w Niemczech, który wyróżnia się szeroką ofertą usług zarówno dla klientów indywidualnych, jak i firm. Dla osób prywatnych szczególnie interesujące są rachunki bieżące, hipoteki, karty i rozwiązania inwestycyjne. Natomiast dla M S P i dużych korporacji jest punktem odniesienia w zakresie kredytów, finansowania międzynarodowego i bankowości inwestycyjnej. Jego międzynarodowa obecność z oddziałami w różnych krajach czyni go atrakcyjnym partnerem dla tych, którzy potrzebują wsparcia w transgranicznych operacjach. Do pozytywów można zaliczyć różnorodność oferowanych produktów, bezpieczeństwo zapewniane przez dużą instytucję oraz zdolność do obsługi klientów działających globalnie. Bank dysponuje również nowoczesnymi platformami cyfrowymi ułatwiającymi zarządzanie kontami. Natomiast dla M S P i dużych korporacji jest punktem odniesienia w zakresie kredytów, finansowania międzynarodowego i bankowości inwestycyjnej. Jego międzynarodowa obecność z oddziałami w różnych krajach czyni go atrakcyjnym partnerem dla tych, którzy potrzebują wsparcia w transgranicznych operacjach. Do pozytywów można zaliczyć różnorodność oferowanych produktów, bezpieczeństwo zapewniane przez dużą instytucję oraz zdolność do obsługi klientów działających globalnie. Bank dysponuje również nowoczesnymi platformami cyfrowymi ułatwiającymi zarządzanie kontami. Natomiast dla M S P i dużych korporacji jest punktem odniesienia w zakresie kredytów. Jego międzynarodowa obecność z oddziałami w różnych krajach czyni go atrakcyjnym partnerem dla tych. Numer dwa. VIVID. VIVID to niemiecki bank mobilny, który stawia na całkowicie cyfrowy model przeznaczony dla klientów chcących zarządzać swoimi finansami z telefonu bez konieczności odwiedzania oddziału. Jego koncepcja opiera się na łatwości obsługi, innowacyjności oraz możliwości nie tylko administrowania pieniędzmi, ale także ich pomnażania. Największym atutem VIVID jest połączenie funkcji tradycyjnego banku z cechami nowoczesnej fintech. Umożliwia otwarcie konta w kilka minut, korzystanie z wirtualnych i fizycznych kart Visa, organizowanie pieniędzy w subkontach lub tak zwane pockets oraz realizowanie płatności międzynarodowych praktycznie bez prowizji. Oferuje także programy cashback i funkcje inwestowania w akcje oraz kryptowaluty, co czyni go interesującą platformą dla osób. VIVID to niemiecki bank mobilny, który stawia na całkowicie cyfrowy model przeznaczony dla klientów chcących zarządzać swoimi finansami z telefonu bez konieczności odwiedzania oddziału. Jego koncepcja opiera się na łatwości obsługi, innowacyjności oraz możliwości nie tylko administrowania pieniędzmi, ale także ich pomnażania.
Największym atutem VIVID jest połączenie funkcji tradycyjnego banku z cechami nowoczesnej fintech. Umożliwia otwarcie konta w kilka minut, korzystanie z wirtualnych i fizycznych kart Visa, organizowanie pieniędzy w subkontach lub tak zwanych pockets oraz realizowanie płatności międzynarodowych praktycznie bez prowizji. Oferuje także programy cashback i funkcje inwestowania w akcje oraz kryptowaluty, co czyni go interesującą platformą dla osób, ale także ich pomnażania. Numer trzy. UniCredit. UniCredit Bank to niemiecka filia paneuropejskiej grupy bankowej UniCredit i jedna z najważniejszych prywatnych instytucji finansowych w kraju. Jego rola jest istotna, ponieważ łączy siłę dużej międzynarodowej grupy z solidną obecnością na rynku niemieckim, oferując szeroką gamę usług zarówno dla osób prywatnych, jak i dla firm. Do mocnych stron należy różnorodność produktów, które pokrywają praktycznie wszystkie potrzeby finansowe, od rachunków bieżących, kredytów, hipotek i ubezpieczeń dla klientów indywidualnych, po bankowość inwestycyjną, zarządzanie majątkiem i finansowanie korporacyjne dla dużych przedsiębiorstw. Integracja z grupą UniCredit daje dodatkową wartość, ponieważ działa jako most między Niemcami a resztą Europy, ułatwiając dostęp do rynków kapitałowych. I jedna z najważniejszych prywatnych instytucji finansowych w kraju. Jego rola jest istotna, ponieważ łączy siłę dużej międzynarodowej grupy z solidną obecnością na rynku niemieckim, oferując szeroką gamę usług zarówno dla osób prywatnych, jak i dla firm. Do mocnych stron należy różnorodność produktów, które pokrywają praktycznie wszystkie potrzeby finansowe, od rachunków bieżących, kredytów, hipotek i ubezpieczeń dla klientów indywidualnych, po bankowość inwestycyjną, zarządzanie majątkiem i finansowanie korporacyjne dla dużych przedsiębiorstw. Integracja z grupą UniCredit daje dodatkową wartość, ponieważ działa jako most. Numer cztery. PostBank. PostBank to jeden z najbardziej znanych banków detalicznych w Niemczech i część grupy Deutsche Bank, co zapewnia mu stabilność i wsparcie finansowe. Jego działalność jest wyraźnie skoncentrowana na klientach indywidualnych, z ofertą obejmującą rachunki bieżące, karty kredytowe, kredyty konsumpcyjne, hipoteki i usługi związane z zarządzaniem nieruchomościami. Obsługuje także małe firmy, ale jego specjalnością pozostaje bankowość codzienna dla osób i rodzin. Do zalet należy szeroka obecność fizyczna w całym kraju. Chociaż Niemcy postępują w kierunku cyfryzacji, PostBank nadal dysponuje rozległą siecią oddziałów, co daje dostępność klientom ceniącym kontakt osobisty. Integracja z Deutsche Bank umożliwia korzystanie z bardziej zróżnicowanych produktów oraz i część grupy Deutsche Bank, co zapewnia mu stabilność i wsparcie finansowe. Jego działalność jest wyraźnie skoncentrowana na klientach indywidualnych z ofertą obejmującą rachunki bieżące, karty kredytowe, kredyty konsumpcyjne, hipoteki i usługi związane z zarządzaniem nieruchomościami. Obsługuje także małe firmy, ale jego specjalnością pozostaje bankowość codzienna dla osób i rodzin.
Do zalet należy szeroka obecność fizyczna w całym kraju. Chociaż Niemcy postępują w kierunku cyfryzacji, POSTBANK nadal dysponuje rozległą siecią oddziałów, co daje dostępność klientom ceniącym kontakt osobisty. Integracja z Deutsche Bank umożliwia korzystanie z bardziej zróżnicowanych produktów oraz